Nie takiej pobudki przed godziną 5 nad ranem spodziewali się poznaniacy. Nagle na niebie pojawiły się zapalone elementy przypominające odłamki. Niektóre z nich wybuchały w powietrzu.
No, wyglądało to naprawdę bardzo przerażająco.
Mówi nam pani Katarzyna, która niecodzienne zjawisko widziała na własne oczy.
Ogromna łuna światła, która przemieszczała się jak sztuczne ognie, tyle że sztucznie ognie idą poziomo, a to szło pionowo. Wokół tego jeszcze rozbłyski były.
Eksperci uspokajają, słyszane eksplozje nie były wybuchami pocisków, a fragmentami rakiety kosmicznej firmy SpaceX należącej do miliardera Elona Muska.
I ten drugi człon rakiety Falcon 9 wygląda tak.
Tłumaczy Patryk Oko, popularyzator astronomii. Rakieta wystartowała 1 lutego. Miała wynieść kolejnego satelitę telekomunikacyjnego systemu Starlink.
Ta rakieta składa się z dwóch stopni. Jeden startuje, wynosi ładunek <clears throat> wysoko nad ziemię, następnie odłącza się od reszty pojazdu, wraca na Ziemię.
Tym, co rozjaśniło nocą niebo nad Poznaniem, był drugi stopień tej rakiety.
Chcąc czyścić orbity wokół Ziemi, systematycznie obniżamy jego orbitę coraz niżej, coraz niżej, aż w końcu sięga on górnych warstw atmosfery i pod wpływem oporu powietrza wyhamowuje jeszcze bardziej, obniżając tor lotu. Ostatecznie wchodzi w ziemską atmosferę i zaczyna płonąć.
Informację o rakiecie potwierdziła Polska Agencja Kosmiczna.
Polska Agencja Kosmiczna, zespół Departamentu Bezpieczeństwa Kosmicznego potwierdza, że w nocy w godzinach 4:46, 4:48 19 lutego 2025 roku doszło nad terytorium Polski do niekontrolowanego wejścia w atmosferę członu rakiety nośnej Falcon 9.
Eksperci zapewniają, że proces, który był widoczny dzisiejszej nocy, nie jest niebezpieczny, a wszystkie elementy powinny spłonąć w atmosferze ziemskiej. Tym bardziej zastanawiające jest znalezisko, które odkryli dziś nad ranem pracownicy jednej z firm w podpoznańskich komornikach. Znaleziony przedmiot przypomina zbiornik z materiałów kompozytowych.
I biorąc pod uwagę fakt, że dzisiaj nad naszym krajem w atmosferę wszedł drugi człon rakiety Falcon, powiadomiliśmy także Polską Agencję Kosmiczną.
Polska Agencja Kosmiczna jak na razie nie potwierdza, czy znaleziony zbiornik był częścią rakiety należącej do firmy SpaceX. Eksperci zauważają jednak, że znalezisko jest niemal bliźniacze ze zbiornikiem, który 4 lata temu spadł we Waszyngtonie. Wówczas była to część rakiety należącej właśnie do SpaceX.
Wiemy, że coś bardzo podobnego, porównałem zdjęcia, niemal są identyczne, spadło dzisiaj rano w podpoznańskich Komornikach.
To jest naprawdę przerażające i dziwię się, że nikt nas o tym nie uprzedził.
Podobne pytanie usłyszał dziś minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz na antenie radia RMF FM. Szef MON tłumaczy, że służby budzą go, jeśli jest zagrożone bezpieczeństwo państwa. Tym razem nikt go nie obudził, więc, jak twierdzi, zagrożenia państwa nie było.
Trzeba się uwrażliwić w tej sytuacji, w której my żyjemy, na każde potencjalne niepokoje, które się pojawiają. I to trzeba zrobić. To obiecuję, że zaraz po zakończeniu naszej rozmowy podejmę stosowne działania.
Konkretnych działań jak na razie brak. Tymczasem policja podaje, że znaleziono dwa kolejne identyczne zbiorniki w lesie nieopodal wsi Wiry oraz na polu koło Nowego Tomyśla. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.